Historia wytwarzania płytek ceramicznych sięga czasów starożytnych, a jej początki są ściśle związane z rozwojem ludzkich umiejętności w zakresie obróbki gliny i technologii jej wypalania. Płytki ceramiczne, które dziś zdobią nasze domy i miejsca publiczne, mają swoje korzenie za czasów istnienia dawnych cywilizacji, które odkryły, że glina poddana wysokiej temperaturze staje się twarda i trwała, co czyni ją idealnym materiałem do różnych zastosowań. Jedne z najwcześniejszych dowodów na produkcję płytek ceramicznych pochodzą z regionu znanego jako Mezopotamia, terenu współczesnego Iraku. Już około czterech tysięcy lat przed naszą erą Sumerowie, czyli jedna z najstarszych cywilizacji, jaką znamy, stosowali glinę do tworzenia cegieł i prostych płytek, które używali głównie do dekoracji świątyń i pałaców. Ówcześni odkryli także, że po nałożeniu powłoki mineralnej i wypaleniu ceramiki tworzy się szkliwo. A szkliwo nie tylko zwiększa trwałość materiału, ale także pozwala na uzyskanie różnorodnych kolorów i wzorów. Pięknym przykładem sumeryjskich umiejętności była bogato zdobiona brama miasta Babilon, Isztar, zrekonstruowana w berlińskim Muzeum Pergamońskim. W starożytnym Egipcie, około trzech tysięcy lat przed naszą erą, produkcja wyrobów ceramicznych również była na wysokim poziomie. Egipcjanie doskonale opanowali sztukę szkliwienia i wypalania gliny. Wykorzystywali płytki ceramiczne do zdobienia grobowców, świątyń i pałaców. Charakterystycznym przykładem są zielone płytki używane w grobowcu króla Dżesera w Sakarze, które miały imitować maty z trzciny pokrywające ściany jego pałacu. Starożytni Grecy i Rzymianie również przyczynili się do rozwoju technologii ceramicznych. W Grecji około tysięcznego roku przed naszą erą płytki ceramiczne były szeroko stosowane zarówno do dekoracji wnętrz, jak i w budownictwie. Rzymianie natomiast, słynący z zaawansowanych technologii budowlanych, wykorzystywali płytki ceramiczne w swoich łaźniach i termach, a rzymskie mozaiki, wykonane z małych, kolorowych płytek, do dziś zachwycają swoją precyzją i artyzmem.